Mój syn jest wspaniałym mężczyzną. Jest bardzo otwarty, we wszystkim pomaga. Bardzo lubi okazywać miłość. Jego pasje to taniec i kościół. Wybrał je sam. Mam na imię Jola, jestem mamą Piotrka. Urodził się malutki, taka kruszynka. W szpitalu przy wypisie pani doktor powiedziała mi: mamy podejrzenie, że pani syn ma zespół Downa. Wie pani, co to jest? Tak, wiem. Mongolizm. Bardzo brzydki moment przeżyłam, gdy Piotruś miał miesiąc. Poszłam do lekarza. Pani doktor wzięła go golusieńkiego na ręce i zaczęła krzyczeć do koleżanek: chcecie zobaczyć Downa? Przeżyłam straszny szok. Wie pani, dużo radości da pani to dziecko. Będzie robił pani herbatkę, będzie bardziej kochany niż te zdrowe dzieci. Nie mogłam się wtedy z tym pogodzić. Miałam żal do lekarzy, że w czasie ciąży nie powiedzieli mi, że coś takiego może się zdarzyć. Poszliśmy do kościoła, bo Piotrek bardzo chciał. On nam w tym kościele zniknął. Nie wiem, gdzie on jest. W końcu idziemy na zakrystię, a on tam siedzi, już ubrany do mszy, jak ministrant. Byłam zdziwiona i zaczęłam protestować, że nie może, nie powinien. Mówiłam do księdza, czy nie widzi, jaki jest Piotr? A on mówi, no jaki jest? Jak coś będzie nie tak, to odstąpimy. Tak to już trwa 7. rok. Jako lektor służy co niedzielę. W każdy czwartek ma dyżury. Teraz uczy nawet maluchów, tych kandydatów na ministrantów.
Na początku był ten inny. Teraz jest swój. Nie mogłam patrzeć, taka byłam zdenerwowana. Mówiłam do męża, chyba wyjdę z kościoła, bo zawału dostanę. Inni ludzie klepali mnie po plecach i mówili, spokojnie, on sobie radę da. Jedna pani, kardiolog, powiedziała, jeśli chcecie, żeby on w miarę normalnie funkcjonował, to traktujcie go normalnie, nie ma ulgi w niczym. I tak go wychowaliśmy. Obiera ziemniaki, parzy kawę, robi kanapki, dba o porządek w domu, umie się ogolić, jest bardzo samodzielny. Od urodzenia walczyliśmy u niego z tym języczkiem wyciągniętym. Piotrek buzia, Piotrek buzia. Mimo wszystko ma mankament wymowy. Gdyby kiedyś miał taką opiekę, jak na przykład jest dzisiaj w Iskierkach, że nawet te najmniejsze dzieci, noworodki, mają logopedię, byłoby super. Pani Maria od zajęć logopedycznych zawsze mówiła, on jest taki ambitny, tak bardzo chce pracować, ale na niektóre rzeczy dla niego jest już za późno. Ile mi sił i zdrowia wystarczy, to będę z nim chodziła wszędzie, żeby wyciągnąć z niego ile się da. Kiedyś po drugiej stronie ulicy przesiadywał chłopak. Wyglądał jak ćpun. Pewnego dnia, gdy mąż był w pracy, Piotrek zrobił kanapki. Nagle go nie ma. Szukam, gdzie on jest. A on wyszedł i te kanapki zaniósł temu chłopakowi. Okazało się, że robił je tak po kryjomu od kilku dni. Pytam go, dlaczego to zrobiłeś? A Piotr odpowiedział, bo on chce jeść. Robił te kanapki, owijał folią i szedł. I tak nosił to jedzenie przez rok, czy półtora, czy dwa nawet. Teraz już jakoś normalnie funkcjonuje, chodzi zadbany, wydobrzał, więc chyba dobre te kanapki Piotruś mu robił.